Siema, siema, kwadratowe świry, z tej strony Szymbor, witam was w kolejnym filmie na tym kanale. I dzisiaj znowu będziemy cheatować na Craftplayu, ale tym razem nie będziemy używać game moda, tylko będziemy mieć 100 serduszek na Bedwars. Ostatni film z cheatowania bardzo wam się spodobał, więc mam nadzieję, że dzisiaj również zostawicie łapeczkę w górę, tak jak pod ostatnim filmem. Swoją drogą prawie 5000 łapek, więc jest ładnie. No ale i tak się pewnie dzisiaj nie uda, więc trochę smutek. Więc ja już pożebrałem i idziemy grać w Bedwarsy. Pierwsza arena wystartowała, no a my od razu odpalamy sobie cheaty. No i dzisiaj będziemy mieć 100 serduszek. Gdzie to jest? 100 serduszek. Dobra, ej. To wygląda całkiem ciekawie. A, tylko że one mi się dopiero regenerują. Dobra, ja bym może sobie zjadł refila. No, żeby mieć faktycznie to 100 serduszek. Ej, dobra, to jest faktycznie świetne. Mam nadzieję, że jak zginę, to ich nie stracę, no bo byłoby trochę przykro. Z tego powodu, że taką arenkę mogę zagrać sobie raz na 6 godzin. Dobra, on już tutaj do mnie TNT jumpuje się. A, i straciłem łóżko. Niestety kolego, ale i tak będzie ciężko mnie zabić. No ale potrzebuję refile, no bo te serduszka niestety tak szybko się nie generują. A faktycznie potrzebowałbym ich aż 100. Dobra, szybko jeszcze jeden refill. O nie, już on jest u mnie. Co jest? Czemu on jest... On jest odpalony, czy nie? Czy po prostu taką strefę mi sprzedał? Ja pierdzielę, ale lipa. No coś czuję, że chyba już ta arena nie będzie najciekawsza. Dobra, pójdziemy sobie do różowego, mam nadzieję, że tam będą jakieś refile. W sensie refile, że będzie złoto na refile. Dobra, mam całkiem ich sporo. Dobra, 4 myślę, że starczą. Szkoda, że od razu nie mamy tak dużo tych serduszek, tylko one się regenerują. <laughs> Chłopco mnie bije. No niestety, kolego. Okej, ta cheaty? Nie, no jakie cheaty, spokojnie. Ja nawet nie wiem, o co chodzi. O nie, on tutaj jeszcze żyje. Jak to się stało? Halo? Ja myślałem, że go nie ma już. No dobra, ale mamy tyle HP, że zrobimy to na luzie, on sobie może mnie klepać przez godzinę. No i niestety kolegi już nie ma. Dobra, ale teraz fakt faktem mam mało serduszek i mógłbym się wydupcyć. Serio? Tak na poważnie? No to ten. Widzimy się na kolejnej arenie. Jezu, i znowu teraz muszę czekać te 6 godzin. Dobra, kolejny dzień i kolejna arena. Nie no, powiem wam szczerze mówiąc, że nagrywanie tej serii z ala cheatowania na Craftplayu jest strasznie ciężkie. W sensie nie z tego powodu, że ciężko się to nagrywa, tylko ciężko, bo no, można zagrać arenę raz na 6 godzin, co w moim przypadku wygląda tak, że nagrywam jedną arenę dziennie praktycznie. Dobra, wystartowało. Wpisujemy naszą komendę i bierzemy sobie oczywiście 100 serduszek, tak o. Chyba powtarzam to kolejny raz, ale strasznie boli mnie to, że od razu się nie zaczyna od tych 100 serduszek. Ale kupimy sobie refika, kupimy sobie bloki i myślę, że będzie git. Nie, właśnie, coś mi FOV Changer nie działa.
O, już lepiej. Kurde, wszyscy się na tym <laughs> czacie reklamują. Może też bym sobie jakąś reklamę szybką zrobił. Dobra, tutaj obudował gliną, tam też obudował gliną. No to my sobie chyba wrócimy i kupimy sobie jeszcze jednego refika, jakieś narzędzia i się wbijamy do ziomali. Nie wiem, oni wszyscy robią jakieś zadanie, że muszą wszystko gliną zabudować, bo bez kitu każdy gliną, bo bez kitu... O cholera. Mam nadzieję, że dalej będę miał to 100 serduszek, bo jak nie, to straszna lipa. Ja pierdzielę. Serio? No to chyba będziemy się widzieć za 6 godzin najwyraźniej. Nie, no to jest kurde naprawdę jakiś żart, że akurat musiałem spaść, nie? No dobra, <laughs> to widzimy się na kolejnej arenie, którą nagram wam dopiero jutro. O, jeszcze chłop do mnie biegnie. Zajebiście, nie dostaniesz final killa. No i dobra, czas na kolejną arenę. Nie wiem, który to już dzień nagrywania, trzeci chyba? Więc no nie jest zbyt ciekawie, prawdę mówiąc. I mam nadzieję, że teraz nie spadnę jak ostatni głąb i uda się coś dłużej tutaj zagrać. Oczywiście nasza komenda, 100 serduszek i lecimy z tym. Dobra, refik na wszelki wypadek. Jeszcze jeden nie zaszkodzi. Wy naprawdę nie wiecie, jaki jestem skupiony, tylko żeby nie spaść, nie? Okej, dobra. Spoko poszło z koleżką. Dobra, teraz tylko żeby go zabić, prościutko. Widzę, że tutaj niebieski już się spłakał, że mam więcej HP. No ale co, Craftplay został serwerem pay to win, to można. No tak, trochę pay to win w sumie. Dobra, śmigniemy sobie teraz do żółtego. Ruska choinka, znam ten nick skądś, już chyba kilka razy na niego trafiłem na arenkach. Z tego co widzę, to on się chyba tutaj z morskim klepie. Ale wbijemy na trzeciego i myślę, że tutaj łatwe zabójstwo będzie. No nie miał niestety szans. Kupię sobie zbroję tą chainową, taka i tak mi wystarczy. Uff, już myślałem, że będzie koniec. No a tego bym bardzo nie chciał, prawdę mówiąc. No to teraz lata do białego. Nie wiem, ja się tak naprawdę boję, że spadnę, nie? A on tutaj jest w ogóle. Dobra, mam nadzieję, że nie ma żadnych fireballi ani nic. Fall damage mi nie straszne. Okej, no i sobie go zabiliśmy elegancko. Jeszcze sobie refika zjemy. O, chyba widz czy coś. Albo chciał po prostu sojusz, bo wiedział, że mam za dużo HP. Zostałem ogólnie z ostatnim chłopem i myślę, że dałbym radę go nawet zabić z łapki. Dobra, on tutaj już jest. Jestem ciekawy, czy on wie, że mam aż tyle HP. A, to już jest koniec areny. Myślałem, że on ma jeszcze łóżko i dam radę chociaż zabić go później z łapki. No i kurczę lipa, bo film cały czas jest pewnie za krótki. Więc będę musiał jeszcze nagrać jakiś film na jutro. No przechlapana jest ta seria, naprawdę. Jeden odcinek prawie tydzień muszę nagrywać, to jest naprawdę żart nieśmieszny. Dobra widzowie, mam nadzieję, że to już jest ostatnia arena, którą nagrywam. To jest dokładnie już czwarty dzień w sumie. A zresztą macie tutaj datę, to widzicie w sumie, ile już to nagrywam. Też możliwe, że raz nagrywałem po północy czy coś takiego. No ale dobra, mam nadzieję, że teraz się uda coś fajnego tutaj nagrać. Odpalamy nasze cheaty, 100 serduszek.
I jazdunia. Tylko żeby się nie wydupić, żeby nie <laughs> zrobić nic głupiego. No i trochę fajnie by było pograć, a nie żeby ta arena się w 2 minuty skończyła. Siema podrubo Szymbora. Nie wiem, czy to do mnie? To prawdziwy utkaj się. Oj, oj. Nieraz byski to jak wejdę sobie na jakiś serwer i czytam sobie czat, to jest naprawdę wielka komedia. O, Lisek pozdrawia odcinek. Bardzo fajnie. Cyk, nie ma łóżka. No niestety nie wie, że mamy milion serduszek. On jest w ogóle na odpale sam. Speeda miał jakiegoś. Napisałbym mu Elkę, ale ja nie z tych niestety już. Aqua jest czy nie ma go? Jest Aqua cały czas. Cyk. A, on se chyba awczy. O, nie awczy. Kurde, myślałem, że mnie wybombi. Jakoś mocno bił. Silną rękę miał. Dobra, wiecie co, ja może sobie będę używał tych TNT, bo w sumie one dają mocną przewagę w poruszaniu się i przynajmniej nie wpadnę do Voida. No chyba, że się tntjump nie uda. Taka opcja również może wystąpić. Ogólnie się też zastanawiam, czy ta arena będzie dobrze wyglądać z tego powodu, że nagrywam ją w nieco innych ustawieniach niż zwykle. Nie ma SS-ów. <laughs> Szymbor tej na cheatach. Oj, oj. To był chyba w ogóle sam ten, co był na odpale, nie? Tak BTW. Już myślałem, że się nie uda. Dobra, zielony. Niebieski tutaj jest. Co on kombinuje? Leci do mnie. Dobra, myślę, że sobie go wybombię. Okej, elegancko. Jezu, długo będzie mi tak pisał. W ogóle ile serduszek już mamy. PogJump. O, zielony straci łóżko przez niebieskiego. Nie, no ja zaraz nie wytrzymam, jak ten chłop jeszcze napisze słowo, nie? Szkoda, że Craftplay nie ma administracji. Czy administrację może ma, ale kto ją widział? Przed chwilą w ogóle mówiłem, że nie ma administracji, a właśnie się pojawia jakiś alert o tym, żeby dołączyć do administracji. Bardzo ciekawe. Udało się perfekcyjnie uciec. A on se zginął. No okej. Ten biały to jest fest odklejony. Dobra, spróbujmy uzyskać to 100 serduszek, tak naprawdę, żeby fajnie to wyglądało. Fakt faktem to nie leci za szybko, ale spróbujemy. W szarym ma cały czas łóżko. On jest w ogóle chyba obok mnie, nie? No tak, grałem przed chwilą na Hypixelu. Już lepiej. <laughs> Nie, to ten niebieski to jest jeszcze większy as. Biały już dawno wyszedł z tej areny, przestał to pisać, a niebieski cały czas pisze mi, że jestem the best. Z jednej strony miło, ale chyba też naprawdę nie ma chłop co robić z czasem. A nie, jednak biały dalej jest, nie odpuszcza. <laughs> Ja nie wiem, jak można być takim odklejonym. Ja rozumiem napisać komuś raz to, nie? Ale chłop siedzi już z 5 minut i cały czas to pisze w kółko. To już jest chyba jakiś większy poziom spierdolenia, którego ja nie rozumiem. O, do mnie biegnie. TNT mi spuścił. I co teraz? Będziemy się bić?
A, na hita zleciał. Kurde, cały czas te TNT jumpy robię takie na styk. Dużo nie brakuje, żebym se spadł. Wiecie co, może spróbuję jeszcze zrobić maksymalnego proto i kupić diamentowe EQ. Przecież chłop mnie przez godzinę nie będzie mógł zabić. 169 HP mam. Jeszcze troszeczkę brakuje do tej stówki. No chodź tutaj, kumplu. No nie, wyszedł mi z gry. A ja nawet screenshota nie zdążyłem zrobić na miniaturkę. No ale dobra, widzowie, myślę, że i tak spoko odcineczek wyszedł. Jak zostawicie dużo łapek, to zrobimy jakiś kolejny odcinek z cheatowania na Craftplayu, a może na jakimś innym serwerze, jak da radę. No i co? Ja wam bardzo dziękuję, no i widzimy się jutro, więc siema.